Jŏ cie kryncã, ale tu majōm fajnie we tyj ksiōnżce. Take majōm ôbrŏzki, chopie, patrz, jake majōm tu roztōmajte take ôgrōdki, żywopłoty. Jezus, takigo niy bydziesz mioł, chopie, patrz, jake krzoczory. Czekej. Jŏ to poôbcinōm tak, jak ôni majōm. Co ôn to robi? Tak se ôbcinŏ. Te! Co? Czekej, no tak na wysokości rżnij. No niy dosiyngna, chopie. Czekej, dōm ci stołek. Mosz, stōń se. Teroz dosiyngniesz. A, teroz to je luks. No kurde, take to je. Wziōn se nożyczki do papioru do tego. Patrz, co mōm. Mosz, na. Ja, chopie, teroz to robota idzie, jŏ cie kryncã. Śmigōm z tym. Niych sie bawi. I siup dali. Lecymy. I zaś. Kurde, ôn tak se posuwŏ, to niy. Bydzie 2 dni robiōł. Mosz tu drugi, coby tyn. Uważej, bo tyn sie krynci. Dobre, jŏ ci byda tak przekłŏdoł, czekej. Mosz już? A, ale nōm idzie to teroz. Dobre. I jak krziwo to wyszło. Kurde, dołech ci mniejszy stołek jedyn. No ale dobre, mōm pōmysła, czekej. Nojprzōd to pograbiymy. A, <laughs> no. Dobra, jŏ to tu troszka tak podkopiã. A ty już tam przinieś tyn. No. Przinoś sprzynt. Dobra, wyczepiymy korzynie. Nastympny. Dobra, to mu tutaj na takij skrzyńce podeprymy. Mōm takŏ starŏ deska. Cyk. O, jak idealnie wlazła. Dobra, tu jeszcze pŏra mi ôstało do wykopaniŏ. Dobra. Ciach, ciach. O, jak kroi.
Dobre. No jŏ mōm gotowe, a ty? Jŏ już ôczepujã ôstatni, leca, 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 chopie. Dobra, tu mi to dej. Patrz, co robia. Gotowy? Ciach! Dobre, dawaj nastympny. Cyk. Ciach! Cyk i ciach! Ale to leci. Chopie, bydōm rōwniutke wszyske. Patrz, jak to krojymy fajnie. No. Wiela jeszcze ôstało? No, jeszcze ôstały trzi. No, dobre, kōniec. No i co? I zasadzōmy to. Jŏ to wsadza, podkop mi to tu. Pozasypowuj. Już czekej, no uklepia. Dobre, trzimie sie jakoś. Pyk. No, fajnie to idzie, chopie. We dwōch robota to jednak je. Dobre. Jeszcze pora. Zarŏz to ôbŏczymy, jak to wyszło. Niy. Chopie, je jeszcze gorzij niż jak było wcześnij. Czekej, jŏ sie przipatrza tu. Patrz, mōm mietła, ta co my tyn mierzyli ôstatnio. Co to gŏdŏsz? Dobra, jŏ mōm grabie, niy przinoś jōm. Dobra, to je take wysoke. Aha. To je troszka mniejsze, to na tyn mniejszy. Dobra, jŏ już mōm wymierzōne. Dobra, tu zrobiymy, coby sie trzimała linka. Ja. Dobra, ta mietła to już. Cyk. Dobra, trzimie sie tyn hŏczyk. A to tak ino coby stoło, czekej. Dobra, gotowe. Wymierz se to i wieszej. Dobra, to bydzie tak, aha. O, je rōwno. Linka naciōngniynto. Dobra, jedź. Ino jedź po lince, jedź po lince fest. Cobyś niy jechoł krziwo. Dobra. Dobra, to już zacznã grabić, coby to jako szło. Gŏdoł po lince, po lince jada. A, pamiyntōm. Skōńczyłech! Jak to poszło? Niy wytrzimia. Patrz, co żeś narobiōł. No gŏdołeś po lince. No kurde. No ale dobre, jŏ mōm pōmysł jeszcze. Wyrōwnej to. Dobra. Niy wytrzimia z nim. Wyrōwnołech. Co my z tym teroz zrobiymy, chopie? Mōmy kupa liściōw. No dobra, co wymyślimy? Te! Jŏ mōm jeszcze take stare szpałki. Patrz, co zrobiymy. Weznymy tako szpałka.
Do ziymie dżist. Bieresz tyn klej z tapet i bydymy tak se kleić. Chopie, jak to ôboczōm na drōdze ludzie. Bydzie taki zachwyt. Dobre. Patrz, co my zrobili teroz. Chopie, takigo żywopłota to żŏdyn niy mŏ. Luks robota. Chopie, rōwniutki, elegancki. A my to jednak sōm.